Beata Oleś.
Radosław Podsiadły
Witamy w wydaniu specjalnym Głosu Dnia T V P trzy Kielce.
i rozmowy dnia w Radiu Kielce.
A naszym gościem jest Jarosław Kaczyński, prezes Prawa i Sprawiedliwości, który odwiedził dziś Ostrowiec i Kielce. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
I od tego pytania, panie prezesie, zaczynamy, bo Prawo i Sprawiedliwość wyruszyło w Polskę. W trasie był wczoraj także lider Platformy Obywatelskiej Donald Tusk, który podczas konwencji przyszłości mało o przyszłości mówił, za to dużo o rządach Prawa i Sprawiedliwości. Oskarżył między innymi Zjednoczoną Prawicę o to, że doprowadziło e, kraj do takiego stanu, w którym problemem jest woda i chleb. Skończy się PiS, skończy się drożyzna, powiedział. Uwierzył pan w to?
No, roześmiałem się, bo to by oznaczało, że Donald Tusk nagle ten przycisk, o którym kiedyś mówił, że go nie ma, jakoś znalazł. No, bardzo bym się ucieszył, żeby się z Polakami podzielił tą wiedzą, gdzie ten przycisk jest. Może i ja bym coś usłyszał, może premier by coś usłyszał. Byłoby to bardzo pożyteczne. A tak naprawdę no, to jest po prostu oszukiwanie społeczeństwa. No i to już taką propagandą, no, niesłychanie wręcz, no, trzeba użyć takiego określenia bezczelną, bo zupełnie oderwaną od rzeczywistości. To tak samo jak opowiadanie, że w Polsce nie ma demokracji, że jest łamana praworządność. No teraz się mówi o chlebie na kromki, o wodzie.
Za który będziemy płacić trzydzieści złotych już niebawem.
Rzeczywiście jest bardzo, jest rzeczywiście bardzo poważny kryzys, ale my nad tym wszystkim jakoś panujemy. To jest sprawa pierwsza i nic takiego nie grozi. I zresztą nikt niczego takiego nie pisał, to było wszystko z, z fałszowanego cytatu z artykułu w Rzeczypospolitej, cytatu, którego sens był zupełnie inny. Zresztą ja dzisiaj mam do czynienia z czymś podobnym w programie trzecim. No jedna z pań dziennikarek wyjęła jedno zdanie z mojego wystąpienia i następnie przedstawiła go w, w internecie tak, jakby ono dotyczyło tego, co jest teraz, a ono dotyczyło tego, co się zdarzyło przed naszymi rządami. Więc można kłamać, można kłamać nieustannie, ale ja bym ostrzegł Donalda Tuska przed tym, żeby jednak nie wierzył, że kłamstwo tysiąckrotnie powtarzane staje się prawdą, bo no, ci, którzy tak głosili, źle skończyli.
Panie prezesie, zostajemy przy szefie Platformy Obywatelskiej, przy Donaldzie Tusku, no bo wczoraj do swoich zwolenników mówił o tym, żeby wierzący nie głosowali na Prawo i Sprawiedliwość. Taki apel z ust szefa partii regularnie atakującej Kościół wydaje się chyba co najmniej dziwny.
No dziwny to mało powiedzieć. No to jest właśnie ten rodzaj zupełnego braku oporów. No nie chcę ciągle powtarzać tego słowa bezczelność, a przede wszystkim takiej wiary, że ci, do których mówi, są gotowi przyjąć wszystko. Że jakby im polityk, o którym mówimy, powiedział, że w tej chwili na dworze jest zima, zawieja minus dwadzieścia czy minus trzydzieści stopni i powinni się bardzo ciepło ubrać, no to oni by się tak ubrali i wyszli. I że gdyby to powiedział przy trzydziestopięciostopniowym upale, to też by tak zrobili. To jest wiara, że ci, którzy go słuchają, po prostu nic nie rozumieją i czerpią swoją wiedzę z ust Donalda Tuska. Chociaż rzeczywiście ta wiedza, którą podaje szczególnie jedna telewizja komercyjna, niektóre portale, no jest troszkę zbliżona, ale jednak no nie taka, przynajmniej według mojej wiedzy, aż tak daleko się nie posuwają. Tusk doszedł do wniosku, że trzeba iść do, do krańca, że tak powiem, że to przyniesie efekty.
Panie prezesie, Polska czeka...
No, ale to nie wyklucza tego, że za pół roku będzie czynił znak krzyża i będzie mówił, że wszystkich kocha i że jest za zgodą narodową, licząc na to, że ci, do których mówi teraz, nie będą o tym pamiętali, że pamięć społeczna jest krótka. Pamiętajcie, że oszustwo wielkie, totalne oszustwo to jest, można powiedzieć, specjalność tego polityka.
Panie prezesie, Polska czeka na wypłatę funduszy z Krajowego Planu Odbudowy, a realizacja tego planu w dużej mierze zależy od wypełnienia kamieni milowych. Czy ta ustawa naprawcza prezydenta Andrzeja Dudy no, odblokuje te środki, bo znów w przestrzeni publicznej pojawia się taka retoryka i to są sygnały takie niepokojące z Brukseli, że te działania PiSu są niewystarczające, jeśli chodzi o reformę sądownictwa. Komu i dlaczego zależy na tym, żeby no jak najpóźniej te środki trafiły do Polski?
No jest taka frakcja, ta skrajnie lewicowa, pewnie pani redaktor mówi o wypowiedzi komisarz Jourowej, do której ona należy, no, która za wszelką cenę chce Polskę blokować i to był element właśnie tej taktyki. No, miejmy nadzieję, że bardziej umiarkowana linia obecnej przewodniczącej, pani von der Leyen, jednak zwycięży. Ale no, w Unii Europejskiej bardzo różnie bywa. My uważamy, że to, że jednak została sformułowana zapowiedź i zostało przyjęte K P O, no i w tej chwili już mamy umowę partnerstwa, to znaczy te główne pieniądze, No to jest jednak pewne przełamanie i że pójdziemy do przodu, chociaż pewnie ciągle będą kłopoty, bo nasi przeciwnicy nie śpią, nie zasnęli, nic ich nie obchodzi napad na Ukrainę, nic ich w ogóle nie obchodzi poza realizacją ich agendy ideologicznej, za którą skądinąd kryją się pewne interesy i bardzo często też pieniądze, i to w tym także pieniądze od Putina.
I kiedy te unijne miliardy, panie prezesie, mogłyby popłynąć do Polski jak najszybciej?
Pier- pierwsze pewnie na przełomie roku, a jakieś tam niewielkie sumy związane z, już z tym planem głównym, czyli umową partnerstwa, też mniej więcej w tym czasie, z tym, że to początkowo będą jakieś stosunkowo niewielkie zaliczki.
Wspomniał pan, panie prezesie, o wojnie na Ukrainie. No to jest w tej chwili temat najważniejszy dla nas wszystkich, nie tylko dla Ukraińców, ale również dla nas. Szczyt NATO w Madrycie to zapowiedź między innymi wzmocnienia, bardzo dużego, silnego wzmocnienia wschodniej flanki NATO. W Polsce pojawi się między innymi dowództwo piątego Korpusu. A czy pańskim zdaniem te działania, działania NATO i działania Polski, która w tej chwili bardzo mocno się dozbraja, wystarczą, żeby powstrzymać Rosję przed zapędami militarnymi?
A jeżeli to będzie rzeczywiście konsekwentnie przeprowadzane i to odważnie, bez tego elementu lękowego, który często widać niestety wśród państw zachodnich, to z całą pewnością to wystarczy. No a naszym zadaniem jest przełamywać ten element i proponować jak najbardziej zdecydowane rozwiązania i przez cały czas nasz rząd, czy to na arenie publicznej, czy to bardziej dyskretnie to robi. Robi to premier Morawiecki i sądzimy, że to z czasem przynosi rezultaty. Znaczy sądzimy na podstawie faktów. To jest takie jakby przepychanie się, ale powoli, powoli.
A pańskim zdaniem, panie prezesie, możemy mówić o pełnej solidarności w NATO i pełnej solidarności w Unii Europejskiej? No bo widzimy wyraźnie, że niektóre kraje um, mają zupełnie inne spojrzenie na ten konflikt na wschodzie niż my.
No mają rzeczywiście, ale powoli pod naciskiem i w NATO, i jednak w Unii Europejskiej, wreszcie pod naciskiem własnej opinii publicznej się te rządy powoli cofają. No, do jakiego momentu chcą się cofnąć, tego nie wiemy. Zawsze jest to, co na stole, jest to, co pod stołem. Więc na stole no, nie jest tak, jakbyśmy chcieli, ale nie jest też najgorzej. To, co pod stołem, to mogę Państwu powiedzieć, że zobaczymy, a no niestety nie mam upoważnienia, żeby o tym mówić.
Panie prezesie, przed wyborami Prawo i Sprawiedliwość zmienia struktury partii. Powołano opiekunów regionów i nowych pełnomocników. Co zmienia ta nowa mapa okręgów? Czy to chodzi o mobilizację polityków do pracy w terenie, czy to chodzi o żywienie w szeregach Zjednoczonej Prawicy?
Czy może bliższy kontakt z tak zwanymi dołami?
Za czym stoi? Co oznacza ta reorganizacja?
Ożywienie, oczywiście ożywienie, no bo był COVID, wszystkie partie troszkę przysnęły i nasza też.
Chodzi o nową energię, bo to w wielkiej mierze są nowe nominacje. Chodzi oczywiście o tą bliskość. No tą bliskość w stosunku do obywatela. Ona w tej chwili znacznie wzrosła. No i chodzi o to, żeby przeprowadzić tą wielką ofensywę, której częścią są i moje wystąpienia. Ja dotychczas miałem ich tylko w tym cyklu, bo miałem więcej, ale nie mieściły się w tym cyklu, który w tej chwili realizuję. Na razie miałem ich tylko osiem, no ale będą kolejne i sądzę, że inni też się tutaj nie będą lenić. Ja mówię tutaj o tej grupie najważniejszych polityków. Oni objeżdżają powiaty, a ja objeżdżam stolicę tych nowych okręgów, czyli mam na razie jeszcze tylko poniżej dziesięć procent, bo ich jest dziewięćdziesiąt cztery. No, do objazdu jest trochę mniej, bo jest też Warszawa, są te dwa obarzanki, części obarzanki koło Warszawy, więc można powiedzieć, że to nie są wyjazdy. Natomiast no, przeszło dziewięćdziesiąt muszę objechać i sądzę, że do tego terminu, który żeśmy sobie ustalili, to jest termin w przyszłym roku, to zostanie wykonane, że inni to wykonają, ale też będziemy aktywni na poziomie gmin. Tam będzie też duża ofensywa, bo proszę pamiętać, że często w gminach naprawdę są duże i bardzo pożyteczne spotkania, które jakoś wzmacniają więź ze społeczeństwem, ale przede wszystkim podczas tych spotkań można się bardzo dużo dowiedzieć o tej Polsce, w której mieszka no, większość Polaków, a której my z Warszawy często no, nie jesteśmy w stanie tak dokładnie obejrzeć.
Panie prezesie, to ja... Mhm. Panie, Panie prezesie, jeszcze przy, przy wyborach zostanę, bo znów wróciła ta stara, zdarta płyta, płyta Donalda Tuska.
Trzeba to zrobić bezpośrednio.
Czy stosując te same chwyty i tę samą retorykę, można no, oczekiwać zupełnie innych rezultatów, jeśli chodzi o walkę o głosy wyborców?
Panie redaktor, ja sądzę, że Donald Tusk przeżywa dzisiaj no, pewien kryzys. No, czy on wyjdzie z tego kryzysu? No, to jest pytanie do niego, czy może do jego otoczenia, bo ja go kiedyś znałem, ale trzeba podkreślić słowo kiedyś.
Panie prezesie, to jeszcze jedno pytanie i też nawiązujące do Platformy Obywatelskiej, która od dłuższego czasu zapowiada, że kiedy dojdzie do władzy, jeżeli dojdzie do władzy, to zlikwiduje media publiczne, media narodowe. A to oznaczałoby również koniec wielu przedsięwzięć, wielu inicjatyw, również w regionie świętokrzyskim. Na przykład Radio Kielce razem z Telewizją Polską zorganizowało ostatnio Ogólnopolski Festiwal Kultury Ludowej Jawor u Źródeł Kultury. Jeżeli zniknie Radio Kielce, jeżeli zniknie T V P, no to zniknie też ten festiwal.
No, oni chcą mieć herostratesową sławę. No, Herostrates to był ten, który podpalił świątynię po to, żeby być sławny. Um, otóż ja mam nadzieję, że tego rodzaju pomysły nigdy nie zostaną zrealizowane, ale właściwie gwarancja jest jedna, no nasze zwycięstwo. No, trzeba apelować do wszystkich, żeby jednak głosowali na tych, którzy kierują się po prostu zwykłym, zdrowym rozsądkiem ym, i tym zdrowym rozsądkiem i elementarnym poczuciem przyzwoitości się kierując, no naprawdę uczynili bardzo dużo dla Polski, bo to przecież gołym okiem widać. No, ja wielokrotnie w ciągu ostatnich trzydziestu kilku lat bywałem na ziemi świętokrzyskiej, no i wiem, jak się zmienia, jak się zmieniała i, no i o ile lepiej jest w tej chwili. A to jest tylko przecież fragment drogi, u końca tej drogi, no to powinien być już taki poziom naprawdę bardzo wysoki w skali europejskiej, a co za tym idzie i także światowej. I to jest możliwe, to jest możliwe. Polacy w ciągu tych przeszło trzydziestu lat, chociaż rządy były bardzo różne, często złe, no pokazali, że bardzo dużo potrafią, że wszelkie opowieści o narodzie, który nic nie umie, nie da sobie rady i tak dalej, to są bzdury od początku do końca. Gdyby Polska w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, już pomijając drugą wojnę światową, odzyskała niepodległość, nawet ta Polska straszliwie zmasakrowana, przede wszystkim jeżeli chodzi o ludzi, ale także fizycznie zmasakrowana, mogła się rozwijać po prostu normalnie, to jestem przekonany, że tutaj istniałoby naprawdę silne i znacznie liczniejsze niż obecnie państwo. No, czasu nie cofniemy, ale zawsze można nadrobić. I my jesteśmy właśnie w stadium nadrobi- nadrabiania. Przy czym to nadrabianie ma dwa wymiary. Jest to nadrabianie odnoszące się do relacji Polski z Europą, z tą Europą na zachód od naszych granic, ale także to jest to nadrabianie wewnątrz Polski, gdzie ziemia świętokrzyska no, nie należała do tych najzamożniejszych i teraz idzie do góry i przyjdzie czas, że nastąpi także to wyrównanie, chociaż oczywiście to nie będzie na pewno czas krótki, ale to będzie postępowało. Już dzisiaj na przykład relacje między miastem a wsią, jeżeli chodzi o dochód tak zwany dyspozycyjny w rodzinie, w gospodarstwie rodzinnym na głowę, no bardzo się do siebie zbliżyły. I to my traktujemy jako wielki sukces i, i będziemy w tym kierunku przez cały czas szli, jeżeli tylko będziemy rządzić. No to zależy oczywiście od społeczeństwa, ale my na ten zdrowy rozsądek społeczeństwa i na jego patriotyzm, no i na po prostu poczucie rzeczywistości liczymy.
I tu stawiamy kropkę. Prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński był dzisiaj z nami. Dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
My już się z Państwem żegnamy. Beata Oleś.
Radosław Podsiadły.
To było wydanie specjalne Głosu Dnia. Do zobaczenia.